Są trzy rodzaje produktów, na które musisz szczególnie zwrócić uwagę, jeśli chcesz, aby twoje ciało było zdrowe i wyglądało młodo przez długie lata. Po pierwsze, oleje. Wybieraj te dobre, jak oliwa z oliwek, olej M C T czy kokosowy, zamiast złych, takich jak olej rzepakowy, bawełniany czy kukurydziany. Po drugie, źródła węglowodanów. Nie mówię, żebyś jadł mało węglowodanów, ale żebyś wybierał te naturalne, bogate w błonnik, bez przemysłowych etykiet. Jabłko, zielone warzywa, ziemniaki. To właśnie nazywam naturalnymi węglowodanami. Po trzecie, usuń toksyny. Przynajmniej zrezygnuj z Diet Coke, sztucznych dodatków, czerwonych barwników i chemikaliów, które po cichu niszczą twoje ciało. Wystarczy, że wprowadzisz te trzy zmiany, a twoje zdrowie i energia już się poprawią. Ale to wciąż za mało. Aby powstrzymać starzenie, zmniejszyć stres i szybciej się regenerować, twoje ciało potrzebuje czegoś więcej. I tu właśnie wkracza naturalna metoda Shilajit. Shilajit zawiera aż dziewięćdziesiąt cztery z stu dwóch niezbędnych składników odżywczych dla organizmu. Wspiera produkcję energii na poziomie komórkowym, a jednocześnie działa jak niezwykle silny antyoksydant. Nie tylko spowalnia proces starzenia, lecz także obniża poziom hormonu stresu, kortyzolu, dzięki czemu pozostajesz zdrowy, bystry i młody na dłużej. Zawsze powtarzam moim klientom: zmień oleje, węglowodany, usuń toksyny i koniecznie dodaj do tego codziennie czysty shilajit, a jedyny shilajit, któremu ufam, znajdziesz w linku na moim profilu.